Hejo, z tej strony PachirkaSSO. Sorry, że nie było mnie w środę, ale chciałam nagrać z Miką SSO. No i się przedłużyło. Powiedz coś.
Siema.
No dobra, <laughs> teraz mamy jeździeckie, chodź. Ja muszę porozmawiać z Lindą w ogóle. Jeszcze.
No wiesz, nie tylko ty.
Aha, ty też nie? A ja myślałam...
Ja jeszcze z nią nie gadałam.
Czekaj, bo mi się nie udało w nią kliknąć.
Dla... <laughs> A mi tak.
Dobra. Halo. Czekaj, muszę chyba przed nią stanąć, bo...
Ej! Dupę mi wsadziłaś w kadr. A nie, to moja głowa mojego konia, dobra.
<laughs> Co?
<laughs>
Kobieto! Halo! Ja nie mogę w nią kliknąć, ej!
Czekaj, czytam teraz.
I zniknęłaś w ogóle. O, tu jest, na konia mam kliknąć. Hej, Song, wybierasz się na święto jeździeckie? Tak, znaczy się nie. Nie, wcale. Ponoć dziewczyny z klubów jeździeckich oraz strażnicy zgłosili się, by pomóc temu wydarzeniu odnieść wielki sukces. O Jezu. Niektóre z tych osób tak bardzo lubią rywalizację, że pewnie będą próbowały wygrać nie tylko wyścigi, ale też nagrodę dla najlepszego ochotnika. Żartuję, będzie naprawdę fajnie, a ja chętnie spotkam się z moimi przyjaciółmi i ich końmi. Właściwie to już się umówiłam z Alex. Na później. Mam nadzieję, że do nas dołączysz. Tak, chyba. Nie wiem, w sumie.
O, pojawiłaś się.
No, ty też. Do zobaczenia w Murland!
Do zobaczenia w Murland.
No jeszcze. Hej, Song,
Przepraszam, przepraszam. Przepraszam bardzo, Linda, ale ja jestem w Murland.
No, właśnie. Hej, Song, pozdrów San. Jest gospodynią święta w Murland. O, co to jest? Żeton, aha.
Co to jest? Aha, że...
Dobra, idziemy do Tan. Ja idę już do Tan. Ty jeszcze gadasz?
Ja też.
Dobra. To chodź.
Nała, wyprzedziłam cię.
Nie! Ja w ogóle...
<laughs>
O Jezu, ale mój koń szybko biega. Nagle coś... O Jezu, czemu...
Nie, nie ukradzione pieniądze. Jak one, jak
Codzienny trening. Nie, czemu codzienny trening?
<laughs>
Nie, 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 nie. Ej, ja tego nie mam.
Ej, czemu codzienny trening?
Ja tego nie mam.
No dobra, robię codzienny wyścig. Jezu! Inny dźwięk jest jakiś na odliczanie. LOL.
Może trzeba? Nie wiem, dobra.
Nie wiem, ja robię wyścig.
Ja też no, nie wiem, coś popsuło się chyba.
Może coś brakuje. No, chyba się popsuło. Anyways, ja robię ten wyścig. I w ogóle...
Ja też, żeby zobaczyć może po wyścigu.
No, inny był dźwięk odliczenia. U ciebie też był inny? Czy mi się tylko...
Nie wiem, ja nie mam dźwięku.
Aha, włączyłeś sobie dźwięk. Ja mam...
No tak, no bo tak to mi przeszkadza w nagrywaniu, nie?
Jezu!
Dobra, lecimy. Wiecie co, ja nie wiem, może. Ktoś mnie wyprzedził! No tak, mam wolnego konia, gdyż nie jest napojony jeszcze.
Może to ja. Chociaż nie mogłam cię wyprzedzić. No czemu mi koń nie skręca?
Ty nie mogłaś mnie wyprzedzić, to jest inna.
No rację, bo ja...
Znaczy, mogłaś mnie wyprzedzić, bo w sumie jesteś już na przodzie.
Nawet jeśli pobiegniesz i już to zrobiłam.
No właśnie, a ja już zaraz biegnę, jakaś inna dziewczyna mnie wyprzedziła na Arabię, chyba na Arabię.
No nie, ja mam zadanie z tymi ukradzionymi pieniędzmi.
No ej, co jest? Gdzie to w sumie jest? No to ja to jeszcze dobra idę sprawdzić, bo jak nie, nie ma.
A ty masz jakieś zadanie w ogóle z tymi ukradzionymi pieniędzmi, czy to już to zrobiłaś?
Mam zadanie z ukradzionym pieniędzy, nie chce mi się robić. Ej.
Bo ja mam teraz ukradzionymi pieniędzmi, nie? I może to zrobię, może też przez to, że są zajęte... Może przez to, że są zajęte, nie, ten... Może przez to, że ja mam zrobionego tego zadania.
Dobra, to też to zrobię. Ale nie wiem gdzie, czy... Nie, no bo...
No może chodzi o inną tam.
No ale gdzie jest niby Tan? Tan z Murland.
Aha, ja chyba wiem.
Tan z Murland. No to gdzie inny? Kto inny niby?
Ja chyba wiem, gdzie ona jest.
Gdzie? Gadaj.
Bo przecież tam na aktualizację była pokazana aktualizacja, tam stała tam koło tego.
Gdzie?
Jezu. Czekaj, tylko ja chcę teraz anulować zadanie, bo ja chcę zobaczyć. A nie można... Kurde, szkoda, że można anulować.
Nie, no nie ma u mnie nic nigdzie.
Idź do centrum, udaj się do centrum święta jeździeckiego.
A gdzie jest? Czekaj.
Wydaje mi się, że to jest tam koło do chaty starego Jaspera. Bo tam było zdjęcie tam, jak się robi aktualizacja.
A, no.
Było zdjęcie tam.
Czekaj. No, muszę sobie przypomnieć, to było tu? Nie, czekaj, muszę sobie przypomnieć, gdzie była chata starego Jaspera. Przy ognisku?
Jakim ognisko?
A nie, czekaj. Chuj. Nie wiem.
Gdzie jadę? O Jezu, myślałam, że będę miała niebezpieczny upadek, ale się udało.
Halo 77?
Udało się! Nie miałam tego. No jakbyś jechała do Fortu Pinta, to tam masz chatę starego Jaspera, tak? Po drodze.
A, chyba wiem.
To nawet jest zaznaczone na mapie!
Dobra, już wiem, dzięki.
Ja nie mogę, to jest nawet na mapie zaznaczone!
Dawno... A my szukamy, ten film mi się przedłuży.
O, patrz, tu też jest jakaś osoba, której się grzywa zacięła w moim koniu.
No właśnie, widzowie, którzy to oglądają.
Witaj na święcie jeździeckim.
Lenie się grzywa zacięła, bo czemu nie?
Zbagowało mi się.
Koń się jej zepsuł.
Jezu, Jezu, zatrzymaj się. O Jezus. Ale tu fajnie jest. Czemu?
Jestem bardzo ciekawa nowych koni. I motylki.
Nowe konie, jakie one są?
Gdzie są nowe konie?
I najpierw muszę zadać
Ała, ale mi się zacięło. Czekaj, gdzie są nowe konie?
Mi też się
Gdzie są nowe konie? Czekaj, co?
zostałem święcie jeździeckim. Udaj się do Centrum Święta Jeździeckiego w Moorland.
A, to nie, dzięki. O Jezu, ale mi się zacięło. Dobra, lecimy. Gdzie są nowe konie? Bo mi się... Nie, nie ma nowych koni. U mnie?
No nie widzicie poku.
A, nie widzę.
Nie, zostań koło mnie.
Gdzie jesteś?
Tak, o tam.
O tam! Wiesz, nie widzę, gdzie pokazujesz. A tu jest.
Widzę cię, spójrz w prawo.
Są nowe konie tu.
Widzisz?
A tu są. Ty ja nic nie widząca, nie?
Tymczasem ja, która od razu zauważyła konia. No kurde, nie mogę przeskoczyć przez płot! O Jezu, Iga, patrz, płot się zaciął!
Czekaj, muszę sprawdzić,
O Jezu, Iga, widzisz mnie? Ja weszłam pod płotem.
Ile to kosztuje? Ile to kosztuje, powiedz mi. No, pewnie 900.
Iga, ja weszłam pod płotem.
Co? 475? Ale to pewnie te starsze.
No bo są jedne konie, które są właśnie za tak mało mega.
No, bo mogę je kupić, a ja mam 622.
O, green screen. Idziemy na green screen?
Oj. Dobra, zaraz muszę popatrzeć, ile konie kosztują. Koń lipiański. 470. Aha, bo ten stary dalej.
Stoję koło konia lutyzańskiego.
Starszy. I czekaj, ja idę sprawdzać, ile konie kosztują ogólnie wszystkie.
Ona dwie maście.
Co?
Ty, ale fajnie się teraz sprawdza konie.
Gdzie ty to widzisz niby?
No, stań koło mnie. Są nawet animacje, jaki ma bezczynność, jaki ma
Zaczek. No, pamiętam, widziałam u jednej osóbki, która to pokazywała, ale nie wiem gdzie.
V, galop.
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, bo zaraz mnie wywali z gry, mam niską baterię. Ale i teraz nie, nie, nie.
Dobra.
No, lampkę sobie odłączyłam przez przypadek.
Gdzie to jest? Gdzie jest kabel od komputera?
U mnie nie ma. Jak?
Ładowarka! Ładowarka! Help! Help! Iga, ładowarka mi się zaplątała z innymi. W moim kablu...
Blue.
W tam miejscu, gdzie mam kable. Dobra, mam ładowarkę. Jesteśmy uratowani. W sensie ja jestem uratowany.
No, w sumie ja nie potrzebuję ratowania, no ale okej.
I nawet mam szybki galop. Ruch specjalny.
No, osóbka to pokazywała, ale ja nie wiem w ogóle, jak się to robi.
Zmień maść. Zmień grzywę. Mogę mu od razu zmienić rodzaj grzywy. Mogę przyglądać rasy.
Gdzie ty to w sumie masz? Ej, gdzie ty to masz?
Lol, miejscowe rasy.
No weź powiedz.
No normalnie. Jak stanęłam koło tego mojego konia, gdzie ty w ogóle jesteś?
No jak? No tu.
Tu czy gdzie? A tu, no podejdź do mnie. Koło mnie podejdź. A raczej się za bardzo od ciebie nie wyróżnię, więc raczej wiesz, kim jestem.
Tak.
No ja po prostu klikam, jakbym chciała kupić konia.
Widzę.
I tam mam normalnie animację, bezczynność, że są dwie maści tego konia.
Mhm. To ja tego nie mam. Dobra. Bo inni...
Ej, którego lepiej? Tego brązowego, co tutaj widzisz, czy takiego samego, tylko białego z delikatnymi, małymi, szarymi kropkami?
Nie wiem.
No, mi się podoba ten brązowy, taki jabłkowy, a skoro jestem Apple Park, to może by mi pasowało, chociaż może nie jest taki jabłkowy.
Mi też się on podoba i jeżeli bym miała Starcoin, bym go kupiła, ale nie mam. Może za...
A że ja sobie doładowałam.
Co?
No. A że ja sobie...
No wiem, no ale ja nie mogę, wiesz o tym. I ja! Inne konie, 949. Tymczasem koń, koń andaluzyjski. 950! Bo czemu nie?
Gdzie ty stoisz? Where are you?
Tu. Halo, ominęłaś mnie. Dobra, chodź, nie tylko konie patrzmy. Chodź patrzeć jeszcze coś.
Czekaj, ja muszę cię znaleźć, bo mi muszę trzymać. O dobra, tu jesteś. Jadę do ciebie.
Dobrze, ja jadę robić zadankę. Ale fajne w ogóle. Moim zdaniem fajne. Loretta się przeteleportowała. Jeśli uważasz, że poradzisz sobie z moim quizem, pozwolę ci spróbować wygrać tę kurtkę. O nie, nie, nie. Okej. O nie, o nie, o nie, nie, nie. Jako współliderka najlepszego klubu jeździeckiego oraz <clears throat> Ehe, najlepszy jeździec w mieście. Mam rzecz jasna najważniejsze zadania podczas naszego świętu. Jestem, niech no zgadniemy, klaunem?
Clown!
<laughs> Mistrzynią quizu. Możesz wziąć quizu, no nie, wziąć w nim udział, jeśli czujesz się na siłach.
Quizu.
Spokojnie. Loretta. Wspólnie jesteśmy mistrzami quizu. Miło mi cię znowu widzieć, Song. Jeśli udzielisz poprawnej odpowiedzi i wygrasz tę odjazdową kurtkę, oddaję ci głos, Loretta. Jorvik ma długą historię. Dobra, nie będę tego czytać.
Miejscowa historyczna zbliżyć się widoczny zmywającego.
O Jezu,
Nie chce mi się tego czytać.
Dasz wiarę, że było ich więcej?
Cicho. O nie, bo do tego jest pytanie.
Miliard? Tak, muszę wymyślić jakieś. To nie Loretta chciała powiedzieć gratulacje, wygrywać kurtkę miliard. Teraz już wiesz, dlaczego musiałam jej pilnować. Jej zdolności.
Aha, wygrałam kurtkę.
Pilnować? Ależ ty gadasz głupoty. Błagali mnie, żebym pozwoliła ci pomagać. Całkowicie się temu sprzeciwiłam, ale pewnie mieli nadzieję, że moja ogłada udzieli się i tobie.
Gniewne spojrzenie.
Loretta, wiesz, jakie słowo byłoby zupełną głupotą, gdy padło z twoich ust? Wygrałam. Ha, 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 ha. Gniewne spojrzenie jeździeckiego. Jeździsz nieelegancko i śmiesz wolno. Co? Song, lepiej weź nagrodę i idź. Porób coś fajnego. Ja muszę tutaj kogoś zbesztać. Widzę, że zaczynam ją wkurzać. <laughs> Daj spokój. Nie dorastasz mi do pięt. Dobra, to ja sobie już pójdę.
Ej.
Albo nie, muszę odebrać oczywiście nagrodę, bo kto by jej nie odebrał. Czekaj, bo tu mnie oszuka.
Pachirka, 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 spójrz się na mnie.
Czekaj, muszę odebrać nagrodę, którą wygrałam.
No dobrze, się na mnie spójrz.
Giny E. No E. Chuj. Ale czekaj, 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 czemu nie mam nagrody? Nagroda moja chce! Ej, co się dzieje? Czy ja już ją mam? Nie mam.
Musisz z Ginny porozmawiać.
No ale nie mogę.
Aha.
Albo coś innego, wiem, co innego. Co innego klikałam, Jewel klikałam, niechcący. Jezu, osóbko, proszę odejdź. No halo! Dobra. Gratulacje, ta kurtka będzie wyglądała idealnie. Tak sobie dopowiem.
Dobra, Pachira.
Ohydnie.
Już odebrałem.
Gdzie ty jesteś?
No tu, po twojej lewej. Teraz po prostu prosto. Widzisz mnie? Podejdź bliżej. I zaakceptuj przy okazji zaproszenie do grupy.
O nie, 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 nie. Po pierwsze nagrywamy.
Czemu?
Dobra, no co chcesz?
Czy lepiej mi jest w tym płaszczokurtce, czy w tej kurtce, którą wygrałam? No ubierz tą.
Pokaż mi się w tej chyba tak. Znaczy pasuje ci do tem. Białe ci pasuje do spodni. Więc myślę, że w tej.
Jak patrzę, to wybieram to jednak. Jednak to. Dobra, zobaczmy, jakie tu jeszcze mają atrakcje. Ale na pewno jakiegoś chcę sobie kupić.
Dobra.
I wziąć udział w wyścigu. O, to na 100%. To na 100%.
Ale słodkie, jeju, kurczaczki.
Oj.
Oj.
Nowość. Za 70 żetonów! Jej, czyli to nie za starkowy.
A jak się zbiera żetony? Bo mi się zapomniało.
No normalnie. Na przykład to zadanie, że rozmawialiśmy z Lindą, to dostaliśmy żetony. Za aktywności się dostaje.
A, ale sweetki. Czekaj, muszę się obrócić, no ale jest i tak gites. Bardzo ładne.
Co można tutaj wygrać w złotym barkowym zestawie jeździeckim? Ale ładny. Ale ładny.
A co można wygrać?
To też wszystko za żetony.
No.
Jej, czyli nie trzeba wydawać starkońców.
Ej, ekstra! Fajnie by było, jakby konie też były za żetony. Ekstra by było, jeju.
No, wątpię, żeby kiedyś SSO coś takiego zrobiło.
No raczej nie.
Wyścig, znalazłem wyścig, chodź do mnie. Zobaczysz mnie na mapie.
No, o nie, czekaj. Ej, Stan się znowu. Muszę Stan porozmawiać. Witaj na świątecz.
To ty jeszcze tam nie rozmawiasz?
No nie.
To tylko rozmawiaj z tym zielonym wykrzyknikiem i już. Tylko nie mogę gadać z Beatrice, bo to sama pójdę. Muszę pójść do tablicy ogłoszeń.
Dobra, gdzie ty jesteś? Znowuż.
Czekaj, nie, bo ja po prostu do tablicy ogłoszeń będziemy musieli dołożyć do tego wyścigu. Po prostu. Easy life.
Wyzwanie. Czekaj, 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 ja się rozpędzę.
A gdzie ty jesteś?
No czekaj, no akceptujesz to czy nie?
No ale ja muszę być bliżej.
No to znajdziesz mnie na mapie.
W sumie racja.
Po prostu jestem u góry, tak? Koło tego green screena sobie biegam. No już?
No już.
No to dołączasz?
No dołączyłam. Ale mi nie dołączyło. A jest, dobra. O jest.
Kurde, wpadłam w przeszkodę. Pięknie.
Serio? A ja mam, że ty dalej biegniesz.
XD. Ja, która już dawno pobiegła przed tobą.
No wiem, bo cię widzę.
To super. Kurde, czemu mój koń biegnie tak wolno? Jak zawsze biegł tak szybko. No nie, nie mam lagi. Zacięła mi się cała gra. To jest duża presja. Ała, no nie, zacięła mi się gra, help! Au.
No ja dalej biegnę dalej, więc chyba nie.
Widzę cię.
To widz mnie.
Rany, rany.
Widź mnie.
Widzisz mnie?
Nie wiesz.
Ała! Ty, co to jest za... Ja myślałam, że to jest ogniste jakieś krąg, a tam po prostu jakieś lampy zawieszone tu.
Mi się też w pewnym momencie zawiesiła gra.
Jezu, czemu mi koń ciągle skręca? Nie mogę skręcić koniem, ja mam za wielkie lagi.
Ja też mam lagi, znaczy się przynajmniej w grze, nie wiem jak na odcinku będzie, no ale mam.
Czas minął. I dobrze, bo miałam takie lagi, nie wiem, czy to tylko na tym wyścigu, ale teraz mamy dowód do SSO, że lepiej mógł nie usuwać walentynek itp., bo są lagi na tym wyścigu. Ja mam ogólnie cały czas lagi.
Ja też mam cały czas lagi. Znaczy przynajmniej na...
Chodź posłuchać paranoi, w sensie paranoi.
Czekaj, no robię! Rzecz, ile ja mam tych żetonów w końcu? 6?
Chodź posłuchaj Pandory.
Czemu mam 3 żetony? Przed chwilą mi ta dała 3 żetony. To nie było miłe, SSO. Niedawno mi ta dała 3 żetony, tan mi dała 3 żetony, dała mi ta 3 żetony. Linda, halo, a mi jakoś nie patrzę. To nie było miłe. Dobra. Wiesz co, może skończmy, bo to będzie trwało godzinę. Atmosfera jest fajna, są ładne króliki. Podoba mi się tu, więc chodź tu.
Chodź, Iga. Posłuchać Pandory.
Nie słyszałaś mnie?
Nie.
Chodź, skończymy, bo to będzie godzinę trwać.
Słyszałam. Aha, dobra, XD. No nie mogę przestać tańczyć!
Chodź przed bramę.
Hej!
<laughs> No to...
No dobra, udało.
Dobra, no to chodź przed bramę, będzie ładnie. Zakończymy to, jak się...
Jaką bramę?
No bramę przed bramę tą.
Tą, czyli jaką?
No tą! Czemu...
Aha, to.
Ja będę dębować. Ja zawsze dębuję na końcu.
No to ja też będę dębować.
Dobrze.
Fajnie.
No to chodź!
Nie, no nie, no znowu mi koń skręca!
No dobra, to ja do ciebie pójdę, chodź.
No nie, bo ja już tu jestem. Gościu, gdzie ty jedziesz w ogóle?
Gdzie ty jesteś?
No ślepa jesteś?
Tak, ślepa jestem. A tu jesteś, dobra, <laughs> widzę. Byłaś za...
No do czego się odkręcasz?
<laughs> Bo chciałam cię zobaczyć, ale coś mi nie pykło. Dobra. Raz, dwa, ła. Co ja? No idź do tyłu. Raz, dwa, trzy. Pa, kończymy na dzisiaj, bo będzie za długi film.
Pa! Pa! Spójrzcie, mój piękny dęb jeszcze.